Witam wszystkich. W tym krótkim poradniku pokażę Wam, jak ustawić trzymanie broni w lewej ręce oraz jak to zbindować, żebyśmy mogli zmienić rękę w dowolnym momencie. Zapraszam do obejrzenia i pamiętajcie o subach, łapkach i komentarzach dla statystyk. Otwieramy konsolę i wpisujemy w niej komendę cl right hand zero. Komenda odpowiada za trzymanie broni w lewej ręce. Gdy tą samą komendę ustawimy na jeden, to broń przechodzi nam do prawej ręki. Jednak jeśli chcemy zmieniać trzymanie broni z lewej do prawej i odwrotnie w dowolnym momencie, to musimy to zbindować. Wpisujemy w konsoli BindToggle klawisz, ja sobie wybrałem caps lock, ponieważ jest mi z tym wygodnie. I dalej piszemy cl right hand i całą komendę ogólnie macie w opisie filmiku. I gdy już ją wpiszemy, możemy sobie zmieniać z lewej do prawej i na odwrót, kiedy tylko chcemy. Bind może być przydatny w sytuacji, kiedy chcemy wychylić na jakąś pozycję. Jeśli wychylamy swoją prawą stronę, trzymając broń w lewej ręce, to ta broń mniej skupia naszą uwagę i mamy jakby czystsze pole widzenia. Ta sama sytuacja jest, gdy wychylamy drugą stronę, a broń trzymamy w drugiej ręce. Wiadomo, że i tak jesteśmy skupieni na celowniku, ale niektórym to pomaga jeszcze bardziej skoncentrować się na celu. Polecam sobie potestować i zobaczyć, która opcja jest dla Was lepsza. Jeśli macie jakieś pytania lub problemy, to piszcie w komentarzach. Pamiętajcie o subach, łapkach i do usłyszenia.